Dobry widzowie, witam was w nowym filmie na kanale i już w Kościerzynie. Tu mamy nastawnię wykonawczą KC1. Tu wam teraz pokażę kilkanaście opuszczonych wagonów, cmentarzysko wagonów i lokomotyw w Kościerzynie. Są bardzo stare wagony. O, tam jest takie coś napisane. Nie wiem, czy widać na nagraniu. Własność PKP Cargo SA. Więc to nie są już teraz SA.
SA się mówi.
No, tak wyglądają te wagony. Tam jeszcze widzę już, to chyba jest lokomotywa. Albo jakiś, nie wiem. Tutaj też jest to napisane. Na wszystkich tych wagonach jest napisane własność PKP Cargo SA. To chyba jest osobowy. Tu też. No i to tyle na wygląd tych wagonów. No. Więc dziękuję za oglądanie. Miłego dnia. Pa, pa.